Na dyplomie. Dyplom uznania dla Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koło Łuków za utrwalanie i upowszechnianie historii, tradycji i dziedzictwa ideowego etosu Armii Krajowej i Polskiego Państwa Podziemnego. Kształtowanie postaw etycznych Polaków według hasła Bóg, honor, ojczyzna. Obronę pamięci, prawdy historycznej i godności Armii Krajowej oraz innych formacji funkcjonujących w strukturze Polskiego Państwa Podziemnego, wzmacnianie suwerenności, integralności i demokratycznego ustroju Rzeczpospolitej Polskiej oraz za utrzymanie koleżeńskich więzi między żołnierzami Armii Krajowej i działaczami Polskiego Państwa Podziemnego oraz ich rodzinami, inicjowanie i organizowanie opieki medycznej i socjalnej dla byłych żołnierzy Armii Krajowej i ich rodzin. Z serdecznymi gratulacjami z okazji 30-lecia utworzenia Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koło Łuków. Wojewoda Lubelski Przemysław Czarnek.
Brawo!
Gratuluję.
Serdecznie dziękuję za uznanie.
Może słowo jeszcze powiedz, panie Ryszardzie.
Robert, weź to, pomóż.
Słowo niech powie. Proszę, przeczytać jeszcze ten dyplom.
Serdecznie dziękuję za uznanie. Bardzo zadowolony jestem z tego dyplomu. Serdecznie dziękuję.
Brawo!
Dziękujemy bardzo.